Cześć widzowie! Morgoth i Sauron, czyli można powiedzieć mistrz i uczeń, byli dwoma największymi nieprzyjaciółmi Śródziemia, z których Morgoth był Valarem, a Sauron Maiarem. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, w jaki sposób Morgoth zwerbował Saurona. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Morgoth został stworzony przez Eru jako najpotężniejszy Valar, więc jedynym silniejszym od niego był Eru, z czego Morgoth miał przewagę nad wszystkimi Valarami i Maiarami razem i co więcej był dużo bardziej przebiegły od innych Valarów, co pozwoliło mu planować kolejne ruchy i snuć intrygi, zwłaszcza że tylko Tulkas i Ulmo byli bardziej ogarnięci i obserwowali Morgotha. Na początku Sauron, znany jako Mairon, był dobry i nieskorumpowany, a jego największą cnotą było zamiłowanie do porządku i doskonałości oraz głęboka niechęć do marnotrawstwa, jednak to mogło być przyczyną jego zwiedzenia przez Morgotha, ponieważ Morgoth wolał moce, które dałyby mu szybciej osiągnąć swoje cele, niż gdyby sam miał je spełniać, przy czym Sauron chciał zwiększać swoją moc, co w końcu stało się celem samym w sobie, co sprawiło, że Morgoth dosyć łatwo go zmanipulował. Sauron tak kochał porządek i nienawidził zamieszania, że dla Morgotha od razu stało się jasne, że chce go zwerbować, więc przekonał Saurona tym, że będzie mógł spełniać siebie, w co Sauron oczywiście uwierzył i być może złożył Sauronowi niemożliwe obietnice, tak jak w przypadku Osse, z racji, że Morgoth nienawidził morza, nie mogąc go kontrolować, w czego wyniku zwrócił się do Osse, obiecując mu całe królestwo i moc Ulma, jeżeli ten tylko będzie mu służył, co mówi, że Sauron geniuszem nie był. Możliwe, że Morgoth wiedział, że Sauron, posiadając wystarczającą moc, będzie chciał go zdradzić, bo w rzeczywistości Sauron sam chciał być najwyższym królem, więc Morgoth by go trzymał, bo niezależnie od starań Saurona nie stanie się potężniejszy od Valara, będąc Maiarem, co dla Morgotha było idealne, bo Sauron tylko zwiększał jego potęgę bez szans na jakikolwiek bunt, a przecież Sauron nie mógłby zdobyć władzy nad przykładowo Balrogami, którzy nie upadliby tak nisko, aby służyć innemu Maiarowi. Sauron mógł być również tak arogancki i ambitny, że kiedy Morgoth obrócił jego punkt widzenia o sto osiemdziesiąt stopni, to chciał się go pozbyć i nie dość, że udawał lojalność wobec Valarów, to mógł jeszcze udawać wierność Morgothowi, ale z uwagi na różnicę w sile Sauron wiedział, że nie ma miejsca na żaden błąd, a kiedy Morgoth został pokonany i uwięziony, problem Saurona rozwiązał się sam, ale bez tak potężnego pana było mu ciężej cokolwiek osiągnąć. Skoro tylu Maiarów dało przeciągnąć się na stronę zła, to musieli mieć złą naturę i tylko Morgoth musiał zaoferować im to, co naprawdę chcą, co znaczy, że żaden inny Valar ani Eru nie dali im nic, co mogłoby konkurować z darami Morgotha, gdzie Sauron razem z Balrogami przeszli na jego stronę przez wizję pokus i prawdziwej, nieskrępowanej wolności, ponieważ żyjąc razem z Valarami na pewno mieli bardzo dużo zakazów i nakazów, ale biorąc pod uwagę dobroć, ustępliwość i wyrozumiałość Valarów i Eru, Sauron musiał być egoistą. Nawet gdyby Sauron próbował się opierać, to Morgoth jako najprzebieglejsza istota i tak by go omotała, a kłócenie się z własną naturą mogło być dla Maiara nie do pomyślenia i mógł ulec sugestiom Morgotha, aby żyć w zgodzie z samym sobą. Z kolei skoro Maiarowie mieli złą naturę, to musieli być dumni ze swojego bardzo wysokiego pochodzenia, a Morgoth, oferując im spełnienie, dał im odpowiedzi na nurtujące ich pytania i wreszcie mogli pokazać, kim naprawdę są.
Podsumowując, Sauron został zrekrutowany przez Morgotha, ponieważ ten był bardzo sprytny i przebiegły, znając sekrety rasy Maiarów, manipulując ich najskrytszymi pragnieniami i prawdziwą naturą, która wcale nie była dobra. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i co myślicie o Morgocie. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!